Jestem kaczabulan w moim kanale. Dzisiaj widzimy się ponownie w, na serwerze BLOKOWO. Chciałem powiedzieć w Slime Rancherach, nie wiem dlaczego. E, I tak, dzisiaj przechodzimy znów... Dlaczego to jest tutaj krzywe? Dobra, nieważne. <clears throat> Znów przechodzimy do e, Minecrafta e, i budowy naszego największego projektu, ponieważ no, powiem wam, że troszeczkę nam to już zajmuje budowa. <clears throat> Dobra, czy my mamy jakieś drewno? Teraz takie pytanie. Wait. Aha, dobra, czaję. Już zrozumiałem. <laughs> Musimy znów skopać troszeczkę drewna, ale kostka mączna mi się kończy. Czy ja tu nie mam jakiejś kostki mącznej? Nie. Trochę chory jestem. A nie, mam, dobra. Słuchać po mnie, że choroba siada, ale nie jest tak źle. Nie jest tak źle, powiem wam. To jest taki lekki katarek, no nie? Dobra. Idziemy tu i teraz tak, to drzewo dalej nie spadło? A, tylko bosko. Dobra, w ogóle tu żadne drzewo nie spada. Halo. Dajmy tu. O, no jest pięknie. Tu, tu. Okej. Pościnamy sobie jak na razie razem drzewa. Oczywiście zapraszam was na serwer BLOKOWO. E, bardzo miła atmosfera, wspaniała, jak widać na czacie. E, no, ktoś ma cheaty aktualnie. E, ogarniętą moderację, a <laughs> bardzo. E, no, więc tak. E, tu. Dajemy tu. I ścinamy koniec drewno. Nie wiem w sumie, ile nam będzie potrzebne. No na pewno pójdzie sporo schodków i pół bloków. Tym bardziej, że jeszcze podłogi nie mamy. E, więc no. Weźmiemy sobie dirta, bo czemu by nie. Zaraz się w ogóle łopata skończy. Nasza wydajność dwa i niezniszczalność dwa. Ale to nie jest jakaś silna łopata, no to można ją nawet zużyć bez problemu. Tu, tu i tutaj. Wszystko, wszystko chyba, dobra. Mamy czterdzieści jeden. Yy, kopać tutaj w sumie, wiecie, no lepiej mieć więcej niż za mało. Więc pozbierajmy sobie tutaj sadzonki. Mm. I teraz tu. Dajemy sobie dirta. To, okej. Takie duże nam wyrosło. Oj. Trochę lagi, powiem wam, wiecie? Takie delikatne. <laughs> Dobra, tu, tu. Ale to w sumie możliwe, że dlatego, ponieważ jest tutaj strasznie dużo graczy, że ja musiałem stać w kolejce, by w ogóle dołączyć do gry. E, więc no, powiem wam, że serwer BLOKOWO jest coraz bardziej popularny, jeżeli chodzi o graczy.
I coraz częściej można spotkać e, kolejki, e, aby dołączyć do gry. Okej, idziemy tak, tu. Dobra, mi się wydaje, że tak powinien styknąć jakkolwiek. Ehm, więc teraz tak. Robimy sobie w sumie, nie wiem, tyle. Tu. Ja bym chciał już od razu zrobić sobie takie coś, ponieważ tu będą balkony. I póki jeszcze tego nie zamieniliśmy, okej. I do tego będą schodki w dół. O. Więc zróbmy sobie tak. Z tego zrobimy sobie schodki. cztery. sześćdziesiąt. Okej. Powinno styknąć. Oj. Robimy sobie tak o. Tak o. Tak o. Eee, czy ja tu w ogóle zdołam coś postawić? Nie, tam, ale na górę. To wiecie, co mi się wydaje, że musimy jednak pójść, pójść schodami. Schodami, których nie ma ee, na górę. Gdzie jest w ogóle mój stek tego ziemi? Halo. Mamy sobie taki mostek tam. O, pięknie. I teraz tak. Musimy to dać na dół. I to też na dół. Pięknie. Ale ja tu nie przejdę, halo. Dobra, tu. I teraz tak, robimy jeszcze raz. Tyk. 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 O, pięknie. I idziemy na ostatnie, czyli tu. Tyk. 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 Tyk i tyk. Pięknie. Eee, ała. Idziemy po dirta tego. Okej, dwa staki. Na pewno nie starczy, ale wiecie, warto mieć marzenia, prawda? Tu, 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 tu. A właśnie, jeszcze szyby trzeba dokończyć. E, zaraz możemy pójść po szyby, o ile chyba, że one mi się skończyły. Też jest taka możliwość. Tu, tu, nie tak. O, okej. Całkiem git. I teraz tak, e, zróbmy sobie dirta.
Okej, będziemy teraz tu. Tak, o, tak, o. I tak, o. Okej. Tu, tu, tu. To jest za dużo. Tu będzie szło to tak, o. Jest pięknie, powiem wam. Dirta sobie zniszczymy. Teraz yy, tak, trzeba ogarnąć, że schody, bo one takie nie limitowały. Mm, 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 mm. Ja nie wiem, czy robić tak o w sumie. Nie wiem. W sumie zróbmy sobie tak o. Why not? O. O. I tu tyk, tu tyk. I tyk, i tyk. O. Wydaje mi się, że jest git, wiecie? Dobra, zostawmy to tak. Mamy już ogarnięte piętro, pięterko. Mm. Tutaj fajnie by było, żeby dać jakieś, nie wiem, e, osłony. W sensie, kurde, płotki. O, brakowało mi tego słowa. Więc idziemy sobie tu. E, tak się robi płotki? No nie pamiętam. Nie, tak się robi furtki. A, okej. Mm, tak. Za mało będzie. A, więc chwila. Okej, powinno starczyć. Mm. Idziemy na górę. Ja żebym chciał to tak o. Tak o sobie ogarnąć. O. Teraz zrobimy sobie tu. Tak o, pięknie. Tutaj będą schody, płotki. Schody, tak. Tak, schody. Aha, i, i zabrakło mi jednak. Okej. A myślałem, że zrobimy tak e, więcej. Nawet, ale nie, brakuje nam raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Au. No, no i nie wyjdę. <laughs> Dawaj to. Tu. Okej. Idziemy jeszcze zrobić... E... No i nam brakuje. Tu. Tu. Okej. Teraz mamy idealnie. No w sensie nie idealnie, bo dwa zostaną. Ale wiecie, o co chodzi. Dobra, tu, tu, tu. Okej. Mamy już ogarnięte to. I mi się wydaje, że pora się zająć dachem. Zająć, yy, zająć się dachem. Oj, Jeszcze nie zniszczył. Dobra. Tak, tak na razie wygląda. A właśnie, szyby, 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 szyby. Zanim przejdziemy do dachu, chciałbym jakkolwiek skończyć drugie piętro. E, szyby powinny być gdzieś tu. Mamy trzy, ale to nie problem, ponieważ mamy tutaj więcej. Mamy crafting. To sobie zamieńmy. O. I gdzie to było? Było tu? Tak. Okej. Mi się wydaje, że... O, wiecie co, weźmy wszystko. Na wszelki wypadek lepiej mieć za dużo. Mm. Dobra, idziemy. Oj, oj. I idziemy na górę postawić sobie szyby. Tu. I tu. Aha, tu idzie szyba. Okej. Nie wiem czemu, ale wiecie co? Ja bym zrobił tak, że na górze bym zrobił zwykłe drewno. Ponieważ jak chcę robić dach, a ja nie potrafię robić w dachy, to fajnie by było mieć tutaj zwykły blok, więc trzeba troszeczkę zedytować to. Ale tutaj to wyglądało tak o. Mi się wydaje, że nawet to wygląda, więc nie będzie problemu, jeżeli chodzi o to. Dobra, robimy sobie tak. I w ogóle nie wiem, ja, ja bym to w ogóle wywalił, wiecie? E, w sensie bym zrobił tak o. Nawet lepiej to wygląda. Tu deska. Teraz tak, tu będą deski. Więc sobie wymieńmy troszeczkę. W sumie już całość walnijmy. Czemu by nie? Tu. Mm, gdzie jeszcze może być to? Tu chyba. O. Właśnie. Pyk. Okej, wydaje mi się, <clears throat> że już wszędzie to zrobiłem. Więc możemy przechodzić już do robienia dachu. Oczywiście, że zaczynamy tutaj o, wyznaczenie o, tu. Okej, dach jakkolwiek jest skończony, tak jak mogłem, o. Tutaj jeszcze na pewno zrobimy jakieś poddasze. A teraz fajnie by było pójść, e, ogarnąć jakkolwiek dach, więc bierzemy naszego dirta. Tu. I zrobimy sobie jakieś prowizoryczne schody, jak zawsze. O. Mm, no można by tak o zrobić. I drzewem. Okej, nie było tego. I sobie drzewem wchodzić, więc bierzemy sobie schodki, ponieważ schodków będziemy potrzebowali pełno. O, tego. Dobra, powinno być git. Lecimy sobie tu, o. Dobra, jesteśmy na dachu. I teraz tak. Yy, mhm.
Okej. O. Wiecie co? Ja w ogóle zetnę chyba to drzewo. <laughs> Nie, że mi to tak nie pasuje. Gdzie to ma korzenia? Halo. Tu. O. Dobry. Ja tu pana trochę zgolić. Okej. <clears throat> Jak na razie to tak wygląda. Eee, no, dobra. Tu będą takie daszki ogólnie w górę. Eee, drzewo ścina się powoli. Tamte też będę musiał ściąć, ale mamy czas, tak? Dobra, tu stawiamy kolejne. I w sumie za niedługo będzie już wykończenia praktycznie. I w następnym odcinku możliwe, że zrobimy już meblowanie w domku. W sumie dachu po tej stronie nie będę robił, bo się nam, nam nie opłaca. Eee, ale tu oczywiście, że zrobię. Tu, tu, tu. Zaraz e, wrąbię się w drzewo. Mówię wam. O, właśnie o to drzewo mi mówiło. Tu. I na tym się kończy. Ponieważ trzeba to zgolić. Pięknie. I teraz lecimy. Tu. Pięknie. Dobra. Oj, nie chciałem. Ej, wpuść mnie na górę. Dawaj. Tu, okej. Daszki chciałbym zrobić takie, takie, nie wiem, no po prostu daszki, jak daszki, nie? <clears throat> Zrobić tak o. Tu. I nie wiem, można zrobić tak o. Powinno być jakkolwiek chyba git, mi się wydaje. Więc tak, lecimy z całym tym. Mamy tego akurat sporo, więc nie ma o co się bać. Matko Boska, Bogumił! Przestraszyłeś mnie. Ej, ta pana Bogumiła? Co wy na to? A, tepnijmy go. Na dachu. A, dlaczego by nie? Czuję się bezpieczny. Wiecie? I zobaczymy, czy w ogóle on tu się pojawi, nie? Jeszcze Bogumiła nie ma. <clears throat> Dalej go nie ma. Wiecie co, chyba on nie chciał jednak się tepnąć. No okej, spoko. Wow. Wow. Spokój. Ja już tego nie mam? Serio? Dobra, ale mam te. Chwila. Eee... Myślicie, że trafię? Trafię. Dobra, o, dirt. Weźmy sobie połowę. Okej. Którędy ja idę? To nie tędy droga. Idziemy tu. Przecież. O. Tu. Na górę. Już e, będzie to inaczej chyba. <clears throat> Tu. Tu. O, może być. Okej. Ja chyba znowu za, du- za dużo zrobiłem, wiecie? No ale ja akurat pod daszami lubię się bawić, ale jak dachami, to ja po prostu nienawidzę. Nie wiem, to, to, po prostu nie potrafię dachów robić, o, tak powiem. <clears throat> Tu, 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 tu. Tu. Pięknie, równo, idealnie. I teraz mamy to poddasze. I ja bym chciał zrobić takie, wiecie, takie przejście ala. Tylko czy to w ogóle będzie równe? Puść mnie. Tak, o. O. Żeby trafić na środeczek. O. I wiecie, żeby to przeszło tu, o. Okej. Eee, teraz tak. Tak zrobimy sobie. O. <clears throat> Nieważne. Tak o. I tak o. Tak, a ja, wtedy ja tak o zrobiłem? Nawet nie wiem. Eee, pokaż mi to. Czy to jest to samo? No nie do końca. Chwila. Aha, ja już wiem, jak ja to wtedy zrobiłem. Zrobiłem to po prostu niżej. Tu o. No nie, wpuść mnie. Nie tam miałem dirta dać. Dobra. I dajemy tu i powinno być pięknie, tylko teraz robimy. No Bogumił, przecież ciebie zaakceptowałem. Halo. Bogumił. Bogumił. Co jest z tobą nie tak? Dobrze, tu. Matko.
No przecież ciebie akceptuję. Siema. Hejo. O nie tu. A, ty tu jesteś. Siema, dzięki. Dzięki. Eee, wiecie co? Coś ostro zrąba... O, mogę sobie na działkę postawić blok? Raczej nie. Aha, na działkę, w sensie... Chwila, bo chyba go nie zrozumiałem. Eee, w sensie, jeszcze mu chodzi o blok działki, czy jak? Ej, ale ja to zrąbałem. Ej, co jest? Halo. <laughs> Ale żem to zrąbał. Bez przesady. Że blok działki, czy mogę postawić swój? Możesz. Gdzieś w okolicy. Gdzieś w okolicy, why not? Jakby... To nie jest mój teren. Możesz stawiać gdzie chcesz. A miał być blok działki dać? Ale przecież... Bro, ale... Z W. No ale przecież blok działki jest bardzo drogim blokiem. Wiem ci, wiesz. Ale ja to zrąbałem. Wait. Co jest? Halo. Dlaczego to się tak... Dobra, powiem wam, że... Jednak nie zrobimy sobie tak fajnie. I ogólnie troszeczkę wywalimy siekierę, ale to się naprawi. <clears throat> Bez problemu. Ale blok działki jest w sumie na H do kupienia. Chwila. Aha. Sprawdźmy. To powinno być w magii. Tak obstawiam. No w sumie specjalne. We wszystkim. O, są. Za pięćdziesiąt tysięcy. piętnaście tysięcy nawet. Ej, halo. Masz dwa na aha masz. Jakby... Masz za... Nie no. Chwilę, gdzie on jest? Masz na aha nawet po dwa K. Jakby to jest typo w diamentowej zbroi. Jakby... Co robi Rosalia? Jak on nie ma... Jeżeli on nie ma jakby pieniędzy, to ja bym się zdziwił. Wiecie? Eee, ale wiecie, to trzeba to troszeczkę naprawić. Nie. Mam nadzieję, że mu nie chodziło obok, że obok. <laughs> Bo się chyba popłaczę. Ale no, to też zrąbałem w takim razie.
Dawaj to, to i tu. O. I teraz zrobimy sobie tak o. No. A? Widzicie? I teraz lecimy tak o. Bogumił, czy ty musisz tu stać? Ty mnie stresujesz. Aha, co poszedł? Okej. Mm, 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 mm. I w takim razie to zrobiłem jedyne dobrze. Okej. Te poddasze trochę mi nie wyszły, ale... Wow, nic nie jest idealne, prawda? Dobra, zjedzmy. Ja muszę zjeść. Daj mi drwala. Okej. I teraz tak. I idziemy sobie na balkony, by to ogarnąć, w sensie tu o. Właśnie nie wiem, wiecie? Nie, że jest tak równo, w sensie, może byśmy zrobili takie coś. To będzie chyba strasznie dziwnie wyglądać, pokaż mi to. No, to będzie strasznie dziwnie wyglądać, <laughs> więc możemy zrobić tak o sobie po prostu. O. O. I oczywiście nie byłbym sobą, gdybym się jeszcze bardziej z tym nie pobawił. Yy, jak ja mówiłem, to lubię się bawić z poddaszami. Żeby... W sumie nie wiem, czy mi się uda jakkolwiek coś zrobić, działać. Te poddasze są strasznie dziwne, powiem wam. Ale jak damy sobie może tak o, tak o i tak o, może będzie ładniej. Może. Zobaczmy od tej strony w sumie możemy. O, widzicie? Całkiem git. Tylko muszę teraz to wszędzie ogarnąć. Tu, tu. O i tu. Okej. I teraz tak, e, chodźmy sobie na schody, nie wiem, po ludzku w końcu zejdźmy. O, bo trochę to długie teraz jest. Tak odrobinkę. Od dołu to paskudnie jednak wygląda. Miałem taki fajny pomysł, jak to wtedy urządzić. Nie wiesz co? Um, możemy to może zostawić. Tak jak jest. Lepiej chyba będzie. <laughs> Bezpieczniej. Meblować będziemy potem w następnym odcinku. A jeśli w sumie możemy pójść już na łowienie. Mój odcinek nie trwał pięćdziesiąt minut. To dawać mi, pozbieram sobie jakkolwiek te, te dirty całe. Tu.
Oj. I po łopacie. Dobra, nie chce mi się robić teraz łopaty. Nie ma na to czasu. Idziemy sobie łowić, więc w sumie widzimy się przy naszym łowisku. Zaczynamy łowić. E, oczywiście będziemy czytać przy okazji e, czat. Uwielbiam czytać czat tutaj. <laughs> Kupię dzwon. O, pierwsza rybka. Spoczko. Weźmy sobie w ogóle, wywalmy nasze te kraty. Druga rybka. Mocz. K. <laughs> Bardzo kreatywna nazwa nika, wiesz, mocz. Naprawdę. <laughs> Już mamy cztery. Ej, to sporo. No co to ty przecwarte, no. O, współczuję trochę. <clears throat> O, mamy łososia. Wspaniale. Okej, mamy już sześć rybek. Dawaj coś ciekawego. Dwa. Dajcie siedem. <laughs> Dawaj coś ciekawego, jakąś książkę, łuczek może. <laughs> To nie jest ciekawe, <laughs> ale okej. Kupi cały set cztery trzy diaks, kto ma ten mysygę. Do kogo mogę typa? Bogumił! Ty tu niedawno byłeś. O, mamy rybkę. Już mamy o, dziewięć. Mam dużo potek na generację oraz siłkę na cel. Pisać M S G na za jedną potkę jeden K. Ktoś warp? Kurka. O, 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 wow. E, takie szybkie ładowanie sobie na kuszę i uderzenie na trójząb. To no, z obydwu rzeczy nie korzystam, no to leleczek. Dawaj. Okej. dziesięć rybek, jeszcze jedna. Jeszcze jedna rybka i musimy kończyć odcinek. <laughs> Rystynka. Okej, to jeszcze jeden.
Okej. No. Daję wam, że zbytnio ciekawych rzeczy nie było. Ale co? Chwila. E, chodźmy może tam do naszego e, tego miejsca wybudowanego. O! Tak to się prezentuje. W następnym odcinku będziemy to meblowali. To co? Ja się z wami żegnam. Życzę oczywiście miłego dnia wieczoru. I widzimy się za niedługo w Slime Rancherach dwa. Więc co? Do usłyszenia. No i cześć.